Chciałam szybko wrócić do pracy i, i jakby ja potrzebowałam tego, żeby, żeby wrócić do tego i mój Paweł jest w ogóle świetnym tatą mamem, bo to, że ja wróciłam szybko do pracy, to jakby dzięki temu, że on postanowił zająć się naszym synem praktycznie jak mama.
Mhm.
I ja wróciłam do pracy po sześciu tygodniach od urodzenia, od urodzenia Borysa. Oczywiście nie na pełen etat, ale jeździłam do pracy na godzinę piątą, kończyłam o godzinie dwunastej.
Mhm.
To był jakby ten, ten początek, więc on w tym czasie zajmował się naszym synem po prostu, wiecie, w stu procentach, no w stu procentach może nie, w dziewięćdziesięciu procentach, w dziewięćdziesięciu procentach tak jak ja. I, i dzięki temu, że mamy naprawdę fajny partnerski związek i on jest fantastycznym tatą, naprawdę zazdroszczę Borysowi taty.
Hmm.
I, i dzięki temu chyba to też co się wydarzyło właśnie, że to się tak wydarzyło, oni mają fantastyczną relację, cudowną i to się wspaniale w ogóle obserwuje i mam wrażenie, że jesteśmy naprawdę po pięćdziesiąt procent w tym.